Szczyt cyfrowy O N Z pod hasłem Internet United za nami. W tym roku odbył się w Katowicach, a my postanowiliśmy sprawdzić, co w tym roku było tam najważniejsze. W szczycie wzięło udział ponad trzynaście tysięcy osób online i stacjonarnie i przez cały tydzień poruszano tam setki tematów kluczowych dla świata, w którym internet odgrywa coraz większą rolę. To wzięła też na szczęście pod uwagę firma Samsung, organizator debaty pod hasłem The Future of Internet is in Our Hands.
Pomimo że wydarzenie było młodzieżowe, zdecydowaliśmy się zaprosić do grona panelistów też osoby w różnym wieku, wywodzące się z różnych środowisk. I myślę, że to był strzał w dziesiątkę, bo pokazaliśmy, że jak ważny jest dialog właśnie z, z młodym pokoleniem, a przy okazji dowiedzieliśmy się, jak każda z tych osób, będąc w różnym wieku i, i pełniąc różne role w swoim życiu, radzi sobie z obecnością w sieci. Temat debaty skupiał się wokół cyfrowego dobrostanu, czyli właśnie takiej naszej równowagi, jeśli chodzi o obecność w sieci, korzystanie ze smartfonów, równowagi między światem online i offline. Zadaliśmy naszym uczestnikom pytanie, cyfrowy dobrostan to moda czy też potrzeba każdego pokolenia. Okazało się, że każdy z nich ma coś ciekawego do powiedzenia, zwłaszcza teraz właśnie w okresie takim postpandemicznym, kiedy wiele badań i, i danych wskazuje, że nasza obecność w sieci podwoiła się, jest dosyć częsta i o cyfrowym dobrostanie rzeczywiście należy mówić jak najwięcej, bo izolacja, lockdown, konieczność nauki i pracy zdalnej no, zmusiła nas do tego, żeby też dbać właśnie o, o tą równowagę online i offline, interesować się tym, ile czasu spędzamy w sieci, no i też zadbać o jego dobrą jakość.
Cyfrowy dobrostan. To był taki motyw przewodni tej debaty, ale też działań edukacyjnych firmy Samsung, o których zaraz powiemy więcej, ale najpierw posłuchajmy, co każdy z nas może zrobić tu i teraz, żeby poprawić swój cyfrowy dobrostan.
Myślę, że trzeba spojrzeć na to pod kątem czterech takich obszarów działań. Po pierwsze, zbadajmy, zadajmy sobie pytanie dotyczące kontroli. Czy używamy te technologii świadomie? Czy jest to dla nas przymus, a może nawyk?
Drugie, drugi obszar to jest koszt. Czy używając technologii z czegoś musimy zrezygnować? Czy coś tracimy w tym czasie, nie wiem, siedząc w smartfonie i scrollując w social media kolejną godzinę? Trzecie pytanie, można powiedzieć, obszar, to jakiego rodzaju content przeglądamy, spędzając w sieci, bo też nie do końca jedynym miernikiem cyfrowego dobrostanu jest ilość czasu spędzanego w sieci, bo to mogą być trzy godziny wspomnianego scrollingu, ale też trzy godziny, nie wiem, słuchania interesujących podcastów, bądź też pozyskiwania jakiejś wiedzy, informacji, które, które służą nam do pracy naukowej, czy też, nie wiem, wyjścia na spacer z dzieckiem do lasu z aplikacją, która pozwala rozpoznawać grzyby, rośliny i uczyć się czegoś nowego. To jest również spędzany czas w sieci, ale jego jakość jest inna. No i ostatni taki element, można powiedzieć, że, że, że najważniejszy, no to jest troska. Czy my w ogóle zastanawiamy się właśnie nad tym, ile czasu spędzamy w sieci i jak dbamy też o, o naszych bliskich, czy nas to interesuje, co dzieci robią w internecie, ile czasu spędzają nasi rodzice, seniorzy, jak sobie radzą z obecnością w sieci, czy na przykład nie podają fake newsów dalej. Okazuje się, że pokolenie seniorów no, jest bardzo podatne na fake newsy i to wyszło w badaniach. Lubi powielać niesprawdzone treści, no i niejako e, tutaj zwiększa zasięgi tych fałszywych informacji, które, jak wiemy, są plagą obecnych czasów.
I tutaj na szczęście nie kończy się na słowach, bo jak mówi pani Magdalena, firma Samsung jako pierwsza wprowadziła specjalny program, który pozwala uczyć się zdrowego funkcjonowania w sieci. Dowiedzmy się więc, na czym dokładnie polega program Cyfrowy Kontakt.
Ten program świetnie się sprawdza. Co więcej, my go skierowaliśmy głównie do osób młodych, nawet dzieci, które rozpoczynają dopiero przygodę z cyfrowym światem oraz osób dorosłych, rodziców i, i nauczycieli. Teraz mamy takie przemyślenia, że, że warto już pomyśleć o starszych grupach, bo z tym kontaktem z, z internetem, w kontakcie z internetem różnie radzą sobie starsze osoby, problemy mają też seniorzy i nie chodzi tu o wykluczenie cyfrowe, ale też o no, pewnego rodzaju obecność, która trwa wiele godzin.
I no nie jest zbyt zdrowa dla, dla, dla naszego samopoczucia psychicznego, ale też zdrowia fizycznego, na przykład ciągłej pochyłej tak postawy. Samsung Cyfrowy Kontakt to przede wszystkim strona internetowa Samsung cyfrowy, cyfrowy kontakt kropka samsung kropka p l, która jest taką skarbnicą repozytorium wiedzy. Tam znajdują się materiały edukacyjne, które można bezpłatnie pobrać i wykorzystać ich do zajęć w przedszkolach bądź do lekcji w klasach jeden trzy. Nic nie stoi też na przeszkodzie, aby w gronie rodzinnym też te materiały właśnie pobrać, na przykład wziąć udział w quizie, który jest takim kalkulatorem naszego cyfrowego dobrostanu i pokazuje nam rzeczywiście, ile czasu spędzamy w sieci i w jakiej jakości jest ten czas. No i jeżeli coś robimy nie tak, to tam rzeczywiście w tym quizie, w podpowiedziach na końcu zachęcamy, w jaki sposób zmienić nawyki korzystania z sieci. Poza tym są tam bezpłatne scenariusze lekcyjne, na przykład smartfon marzeń albo bezpieczeństwo w sieci. Przygotowaliśmy też razem z ekspertami, edukatorami i, i psychologami rodzinny poradnik do poruszania się w cyfrowym świecie, który właśnie proponuje rodzicom i dzieciom różne formy aktywności w świecie online, od gier po zabawy, jak również w ogóle rozmowy o tym, co takiego robimy w internecie. Należy pamiętać, że dzieci są też pasywnymi uczestnikami cyfrowego świata. Nie muszą mieć smartfona w rękach bądź siedzieć przed komputerem, wystarczy, że obserwują swoich rodziców. Widzą na przykład, ile mama i tata spędza czasu pracując na przykład zdalnie z domu, bądź robiąc zakupy przy użyciu smartfona, bądź też, no nie wiem, czatując z kimś, z kimś, czy też po prostu scrollując social media.
W czasie pandemii COVID dziewiętnaście globalna liczba użytkowników internetu wzrosła z czterech przecinek jeden miliarda w dwa tysiące dziewiętnastym roku do prawie pięciu miliardów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ale wciąż ponad trzy miliardy ludzi pozostaje bez dostępu do internetu. Rośnie też niestety cyberprzestępczość. dwa tysiące dziewiętnasty rok to siedem tysięcy naruszeń danych ujawniające ponad piętnaście miliardów zapisów. A z kolejnych statystyk wynika, że czterdzieści cztery procent dzieci, które w Europie doznały cyberprzemocy przed pandemią, zgłosiło, że nadużycia nasiliły się podczas lockdownu.
Niedługo ukaże się taki oficjalny dokument pod tytułem Przesłanie z Katowic I G F dwa tysiące dwadzieścia jeden, który zbierze w jednym miejscu wszystkie kluczowe wnioski z dyskusji, które odbyły się w Katowicach, ale zanim dostaniemy tę oficjalną pigułkę z I G F-u, to my też postanowiliśmy zorientować się w kilku najciekawszych wątkach poruszonych na tegorocznym szczycie. W jego ramach odbył się też Youth Summit zorganizowany przez młodych ludzi, którym zależy, aby zmiany, o których mowa na szczycie, naprawdę doszły do skutku i były zmianami na lepsze. Rozmawiałem z członkami Youth I G F Emilią Zalewską, Martą Musidłowską i Rafałem Parabuckim o tym, jaka była ich rola na tegorocznym I G F-ie.
W tym roku po raz pierwszy na takim stacjonarnym I G F-ie był, odbył się właśnie też szczyt młodych, Youth Summit, i odbył się on jako oficjalna część tej imprezy. Był wspierany przez organizatorów, przez kraj gospodarza, przez I G F Sekretariat, czyli ten główny, głównych organizatorów całego I G F-u, bo te już wcześniej się odbywały tego typu wydarzenia, ale one zawsze były poza tym I G F-em. One były przed, one były po, a w tym roku to była naprawdę część imprezy, która się cieszyła dużym zainteresowaniem, którym mieliśmy przyjemność zresztą współorganizować z innymi organizacjami młodzieżowymi, więc moje wrażenia z tego roku są bardzo, bardzo pozytywne.
Chodziło o to, aby no, pokazać wszystkim organizacjom, wszystkim uczestnikom, którzy mają wpływ na to, jak wygląda internet, że my, młodzi ludzie, no, mamy trochę więcej do powiedzenia, aniżeli osoby, które zasiadają tam i kierują tym wszystkim, z tego względu, że jesteśmy, jakby nie patrzeć, naturalną częścią internetu. Korzystamy z Facebooka, korzystamy z Instagrama, no po prostu wiemy, jak to wygląda. Jeżeli do tego dodamy jeszcze trochę naszej wiedzy, na przykład prawniczej czy informatycznej, bo to tutaj byli prawnicy i informatycy, to jesteśmy w stanie wypracować pewne rozwiązania, co daje nam coś, co w skali I G F-u jest nietypowe, bo pozwala nam na podjęcie jakiejś akcji. Bo do tej pory, no niestety, ale I G F głównie polegał na rozmawianiu, a nie było żadnych działań związanych z akcją. I tutaj chcieliśmy osiągnąć po prostu rezultat pracy tego typu, aby po pi-, po kilku miesiącach pracy w grupach, spotkaniach z ekspertami, no bo oczywiście wiadomo, wiedzę też zdobywa się, em, wraz z wiekiem, więc no, ci eksperci no, byli potrzebni, ale żeby pokazać rozwiązania, a nie tylko omawiać problemy, jakie są. Bo problemy, myślę, że wszyscy sobie zdajemy, mm, y, sprawę mniej więcej, jakie nas, y, w cyberprzestrzeni spotykają, a tutaj chodzi o to, żeby przygotować rozwiązania.
Z samego rozmawiania jeszcze nic konkretnego nie wynika. W zeszłym roku najfajniejszą formułą, która była, która była co prawda przez internet, ale to dużo właśnie dało, to były formuły takie flash talks, takie flash sessions, które trwały około pół godziny, bardzo krótkie były i dzięki temu można było wyłuskać z tego taką po prostu pigułkę najważniejszych informacji, najważniejszych postulatów. No i my stwierdziliśmy, dlatego postawiliśmy sobie za cel, tak jak powiedziałeś, a little less conversation, a little more action, żeby po prostu z tej całej dyskusji, z tego całego um, takiego trochę chaosu informacyjnego wyłuskać te najważniejsze punkty i my stwierdziliśmy właśnie, że zbierzemy to wszystko w tak zwane właśnie points of action.
Hasło tegorocznego Youth Summit to, jak sami słyszeliście, kultowa fraza Elvisa Presleya „A little less conversation, a little more action”. Zapytałem więc o to, jak konkretnie wyglądała formuła tego wydarzenia, jak byli rekrutowani ludzie, którzy go tworzyli i jakie konkrety z niego wyniknęły.
Każdy mógł się zarejestrować, swoje uczestnictwo, uzasadnić tak, dlaczego, dlaczego on powinien wziąć udział w projekcie, jakie on dostrzega wyzwania. No i na tej podstawie wybraliśmy osiemdziesiąt osób, które przesłały najlepsze aplikacje. Podzieliliśmy je na osiem grup tematycznych. Na podstawie tego, jaką dziedziną związaną z internetem chcieliby się oni zajmować. Mieliśmy, nie wiem, na przykład grupę zajmującą się dostępnością internetu, cyberbezpieczeństwem, ochroną danych osobowych i prywatnością, wpływem internetu na środowisko. Tych grup właśnie było osiem i każda z tych grup, i tutaj właśnie bardzo nam pomogły organizacje z nami współpracujące, Youth Observatory, Youth Coalition on Internet Governance. Z tych organizacji zgłosiło się do nas osiem osób, które te grupy chciały prowadzić. I przez dwa miesiące, żeby spotykać się właśnie z uczestnikami, którzy zostali przydzieleni, i razem z nimi pracować nad tymi points of action, które każdy z nich miał się składać z trzech części głównych, a właściwie z odpowiedzi na trzy pytania, czyli pierwsze pytanie, what is the challenge, jakie, jaki jest problem, co można zaobserwować w danej dziedzinie Internet Governance. Drugie, to co wspominał Rafał, jakie jest rozwiązanie, jakie, jakie mają pomysły uczestnicy na to, co można byłoby zrobić. I trzecie, i to jest, mi się wydaje, bardzo ważna część, bo to jest coś, czego bardzo często brakowało na poprzednich I G F-ach, czy w ogóle często brakuje w inicjatywach różnego rodzaju, to to, że pomysły są rzucane w powietrze, że one są kierowane do bliżej nieokreślonej grupy odbiorców, no i każdy może się z nimi zgodzić, stwierdzić, no tak, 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 tak powinno być, ale nikt się nie poczuwa do tego, że to może, nie wiem, może na przykład tym się powinien zająć rząd.
I właśnie w ten sposób docieramy do konkretów. Wspomniane przed chwilą Points of Action to mnie zaciekawiło, więc poprosiłem o przykłady.
Postulat brzmi Climate Change and Data Centers. Tak, no teraz mamy po angielsku, więc trochę nie wiem, ciężko mi będzie tak od razu tłumaczyć to na polski. Generalnie chodzi o to po prostu, żeby mm, sprawić, żeby data centers były neutralne klimatycznie do dwa tysiące trzydziestego roku.
My jeszcze mówimy też o dostępności edukacji. Mówimy jeszcze o kwestiach związanych w ogóle z dostępnością internetu. Więc w sumie nawet nie dotykamy tylko i wyłącznie cyberbezpieczeństwa i ekologii, ale dotykamy, do, dotykamy również kwestii związanych z infrastrukturą, z dostępem do informacji. Czyli to już też jest jakaś inna, kolejna ścieżka, którą też tutaj zahaczamy i która jest bardzo ważna, bo nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, w ogóle nie wiem, czy ludzie żyjący w Polsce zdają sobie sprawę, że internet nie dociera wszędzie. To nie jest tak, że on jest w każdym kraju, w każdym miejscu. Nie. To jest tylko pewna grupa osób, która ma bardzo dobry dostęp do internetu, kolejna, która ma jakiś dostęp i cała grupa osób, która w ogóle nie ma dostępu do tego narzędzia.
Wszyscy mamy jakiś określony sposób myślenia o rzeczach, postrzegania świata i myślę, że I G F i takie projekty też jak nasz, mam dużą nadzieję, że tak jest, pozwalają zobaczyć perspektywę innych osób, poznać kogoś, kto postrzega świat zupełnie inaczej, ma zupełnie inne problemy, ale to, co nas wszystkich łączy, to tutaj w przypadku właśnie I G F-u to jest to, że wszyscy chcemy, żeby internet był miejscem dla każdego, przyjaznym, bezpiecznym, pozwalającym w pełni korzystać z zasobów wiedzy, które się tam znajdują i unikać zagrożeń, które może powodować.
A ja mam nadzieję, że czas spędzony przy tym materiale zaliczał się do tego jakościowego i cieszę się, że obejrzeliście go w całości. Dajcie koniecznie znać, czy chcielibyście posłuchać rozmów z panią Magdaleną Wolborską i organizacją Youth I G F w całości, bo w jednym i w drugim przypadku przeprowadziliśmy takie długie, wielokontekstowe dyskusje, które chętnie Wam w całości pokażemy. Nie zapomnijcie zerknąć na stronę kanału A V I T i sprawdzić, czy przypadkiem nie czeka tam na Was jeszcze coś, co Was zainteresuje. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami i dajcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. No i oczywiście do zobaczenia.